Yo, hi there, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale z gry Minecraft. Opętany świat. <laughs> Tak jak postan- tak jak postanowiłem, tak zrobiłem. Czemu tu się fajczy drzewo? Nawłoć. Fajnie. Zrobiłem żółty barwnik. To jest to, czego potrzebowałem w tym, w tym odcinku. Żółty barwnik. E, w poprzednim odcinku wytłumaczyłem, w tym ostatnim odcinku z Minecraft w lesie, wytłumaczyłem, co się stało. Mam nadzieję, że chociaż dobrze to wytłumaczyłem, bo szczerze nagrywam to przed nagraniem tego ostatniego odcinka Minecrafta w lesie. Um, nie wiem, jeżeli jakoś tam niezbyt fajnie to wytłumaczyłem, a pewnie niezbyt fajnie wytłumaczę, to po prostu świat się zepsuł po raz chyba czwarty albo trzeci. E, zepsuł się świat i mody nie działały tak, jakbym chciał, aby działały. E, shadery się psuły i ogólnie cały świat się wziął po prostu psuł. Dlatego jesteśmy na wersji jeden dziewiętnaście dwa. W sumie chyba nawet nie muszę robić filmu pożegnalnego z tamtą serią, z tamtym save'em. W sumie wytłumaczyłem to tak, jakbym chciał teraz wytłumaczyć. Czemu to się kurde wszystko fajczy tutaj? Prze- proszę przestać się palić. Co jest? Proszę przestać. A dobra, i tak tego nie ugaszę, i tak tego nie ugaszę. Więc po prostu stąd idźmy i niech się pali. Widzę jakieś na minimapie jeziorko. Jest to bardzo fajne jeziorko. Ej, bez kitu. Ej, może sobie domek taki jakiś mały zbudować? No dobra. Może być. Niedaleko spawnu. Spoko, mi pasi. Może być jak najbardziej. Pasuje. Trochę drewna trzeba pozbierać. O tak, więc generalnie czym się ta seria będzie różnić od... Seria. Czym się drugi sezon Minecrafta w lesie będzie różnił? No, niczym, prócz tego, że są inne modyfikacje. E, są inne mody. Niektóre się powtarzają, ale dosłownie mało. Tam z dwa, trzy mody się może powtarzają. E, więc dużo powtarzających się modów nie jest. Ale na wersji jeden dziewiętnaście dwa jest więcej modów, które chciałem w poprzednim save'ie. E, dlatego mega fajnie. Potrzebuję kamienia.
Potrzebuję kamienia. I to niezwłocznie teraz. Co to jest? A, no ta, mam moda na zwierzęta. Na, na inne zwierzęta. Na więcej zwierząt w sumie. Yy, fajnie, bo im więcej zwierząt, to więcej jedzenia będzie. Dobra, to będzie spadać. Yy, tu myślę, że mogę sobie zrobić pierwszy save. Save. Do domek Boży. Bozi. No może być domek Bozi. Dobra. I chodźmy szukać kamienia. Tak chcę tu dom, bo, bo ładnie wygląda ta okolica. Pięknie, ładnie wszystko wygląda. Cześć kurczak. Ciesz się, póki co nie potrzebuję jedzenia. A, tu muchy latają, nie? Ile mucha może mieć H P? Aha, mało. Co? Larwa. Fuj. A poczekaj. Czy ja mogę, mogę to zjeść? O ko... Zeżarłem larwę. Fuj. Tam jest kamień pod wodą. Ale ja bym wolał kopalnię. Albo góry? Kurwa, fuj, larwę mogę zjeść. <laughs> Ja pierdolę, fuj. Nie wiem, ile tego kamienia ją zbierać, więc pozbieramy sobie go troszeczkę. Tak aby star- tak aby starczyło jeszcze na piecyk. Słyszysz to? Też to słyszałem. Za chuja nie wiem, co to było. Dobra, ile tu już jest? siedemnaście. I węgiel jest. Dobra. Jak już kopiemy tym kilofem, to wykopmy wszystko, co jest tylko możliwe.
Help me, please.
Nie. Nie pomogę ci, please. To było... To było weirdo trochę. Okej. Myszka Miki. Karaluch. Afton. To ty! Powiedz, że to ty da wydawałeś takie dźwięki. Halo. Williamos Aftonos. Dobra. Ej, bo ja nie mam owcy, nie mam wełny. Cześć William, masz może łóżko?
Nie masz. Okej. To ja tu nie będę tracił czasu. Mamy siedem węgla. Musi wystarczyć. Robi się powoli noc. Niedobrze. Trzeba się wracać. I byłoby fajnie, by tu owce gdzieś były. The Beth?
I know you heard me.
Miki? Miki?
It was all your fault.
Nie, to nie była moja wina. What the fuck? What the fuck? Idę trochę naokoło. Z nadzieją, że znajdę y, owce. Sum. Niedźwiedź grizzly. Fajnie, że jest to po polsku. A, zapomniałbym najważniejszej komendy. Keep inventory true. Ja mogę umierać, ale... What the fuck is that? Co może mnie zabić? Znaczy, mam mniej więcej pojęcie. Bo może mnie zabić albo myszka Miki, albo może mnie zabić The Beth. The Beth, The Buff. The Łazienka. <laughs> Albo może mnie zabić głód. Albo mnie może, wszystko mnie może zajebać, no. Dobra, ej. Zetnijmy tu drzewa. Szybko. Cześć, przyjemniaczku. Okej. Okej. No, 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 no. No, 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 no. Nie, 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 nie. Tak, to my się nie będziemy bawić, kolego. Tak, to my się nie będziemy bawić. On sobie gdzieś tam jest dalej. Kurde bele, to drzewo. O Jezus Maria. O nie. Dobra, czas na budowę, czas na, czas na budowę, czas na budowę, czas na budowę, czas na budowę. Co to jest? Nie wiem, co to jest. A, zabiłem. <laughs> Z przyzwyczajenia. Szybko, szybko, szybko. Raz, dwa. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
O kurwa, nie, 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 nie. Jest, kurde, bele noc. Jest noc. Szybko. Trzeba. Idź stąd. Dziękuję. Nie to. Dobra. Dobra. Musimy się wszyscy opanować.
I know you heard me. It was all your fault.
Nah. It's not my fault. It's only your fault. Coś puka. Coś bardzo pukało. Ja pierdolę. Coś bardzo pukało. Ja tu nie mam dachu. Okej. Eee. Jabłko spadło. Kurde, nie mam... Nie mam łóżka, więc to jest problem. To robi problem. Okej. Nie jest aż tak źle jak na pierwszą noc. Sądziłem, że będzie gorzej z tymi horror modami, ale jest aktualnie git jeszcze. Co?
Help me, please.
No, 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 don't help. Czekajcie, bo mam muzykę strasznie głośno. Drzewa się jakieś kurwa łamią? No, byłem już. Dawaj.
The Aribator tu łazi. The Aribator. Kurwa, nie pamiętam, kim był The Aribator.
I know you heard me. It was all your fault.
Zamknij cipkę. To nie była moja wina. That's not my fault, you son of a bitch. Kurwa, tu jeszcze drzewo leży.
I'm here.
Co? I'm he- Gdzie jesteś? Jak to się okaże, że to te ropuchy, czy żółwie, czy co to w ogóle tu chodzi koło domu, to się zdenerwuję naprawdę. Będzie źle. Gdzieś tam jest za drzewami, dobra. Nie, je, jebać chłopa. Jebać chłopa. Naprawdę. Przyjaciele, naprawdę. Uwierzcie mi, jebać chłopa. Nie ma co się przejmować. Chłop jest po prostu atencjuszem pierdolonym. Jebać go w cipkę. Trzeba znaleźć owce. To jest priorytet. Zrobimy to tak, tak. Od razu drzwi. Dobrze się otwierają? Dobrze. Okej. Tak, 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 tak. Cyk, jep, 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 jep. I w sumie, żeby nie kusiło, to też się okorujemy.
Help me, please.
E, nie ma co się bać, spokojnie. To tylko nieboży stwór wołający o atencję. Dobra. Światełko jest, jest. Okej. No, jak na pierwszy domek. Not bad. Dobra. Ale ja se zjem. Pierw. W sensie w prawdziwym życiu.